Witam w dzisiejszym omówieniu bohatera. Omówimy sobie bohatera Chrono, który jest w sumie jednym z najbardziej podstawowych bohaterów i jednym z najbardziej częściej, znaczy najczęściej używanych bohaterów. Bynajmniej na pierwszej ewolucji Chrono ma cooldown piętnaście, znaczy przepraszam, cooldown czterdzieści sekund, a jego umiejętność brzmi tak. Przyspiesza grę o czternaście procent na siedemnaście sekund. Jeżeli ktoś używa autokli, znaczy automatycznej walki, super, jest to wtedy przydatne. Następnie Chrono ma dwie drogi rozwoju. Pierwsza, która dalej idzie w prędkość, tylko że tym razem bez żadnego cooldownu, tylko na stałe przyspiesza grę o dziesięć procent. I druga, która ma cooldown czterdzieści procent i przyspiesza grę dalej na, jakby to powiedzieć, czternaście procent i w sumie ma dalej taką samą umiejętność jak na podstawowym poziomie, ale dalej ma dwie kolejne rozwoje, jakby to powiedzieć, dwie kolejne drogi rozwoju. Bynajmniej na jednej, w której ma cooldown pięćdziesiąt sekund, przyspiesza grę na dwadzieścia procent, a trwa siedemnaście procent. Owe przyspieszenie trwa siedemnaście procent. I drugą drogę rozwoju, w której przyspiesza na czternaście procent, a same przyspieszenie trwa dwadzieścia trzy sekundy. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o owym bohaterze Chrono. Ja sam używam go i uważam go za mojego podstaw-, znaczy jednego z moich podstawowych bohaterów. Ale napiszcie, co wy sądzicie. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. A na razie lecę i elo.